Pewnego dnia mały zajączek Smyk stwierdził.
Jestem już na tyle dorosły, że mogę sam poznawać świat.
Jak pomyślał, tak zrobił. Zapakował w węzełek trochę smakołyków i wyruszył w drogę. Po drodze spotkał ślimaka Ksawerego. Dokąd się wybierasz?
Idę w świat.
W świat? Sam? Bez mamy?
Jestem już duży, nie muszę wszędzie chodzić z mamą.
Stwierdził nieco oburzony Smyk i nie czekając na kolejne pytania Ksawerego, ruszył przed siebie. Nagle drogę zastąpił mu niedźwiadek Kuleczka.
Cześć, mały.
Tylko nie mały, dobrze?
Dobrze, dobrze, ale przecież jesteś ode mnie mniejszy.
Może i jestem od ciebie mniejszy, ale na pewno starszy. Zejdź mi z drogi, bo idę w świat.
Dodał tonem nieznoszącym sprzeciwu i poszedł w głąb lasu, zostawiając zaskoczonego Kuleczkę za sobą. Gdy zajączek dotarł do stawu, postanowił zjeść śniadanie, bo w brzuszku zaczęło mu już burczeć. Usiadł na brzegu, wyciągnął z węzełka marchewkę i ze smakiem zaczął ją chrupać, obserwując latające ważki i wsłuchując się w kumkanie żab. Smyk był tak zajęty, że nie zauważył, jak lisica skrada się za drzewem, zacierając łapki. Mniam, mniam, widzę śniadanko. Taki malec i sam wędruje po tak dużym lesie. Zajączku,
Zajączku, zajączku, uważaj, lisica!
Zajączku, zajączku, uważaj, lisica!
Zawołały żabki. Wystraszony zajączek wpadł do wody, wołając.
Mamo, mamo!
Gdy usłyszała to rozpaczliwe wołanie niedźwiedzica Sara, mama Kuleczki, pobiegła w stronę stawu. Przegoniła lisicę i mocno przerażonego malca wyciągnęła z wody.
Co ty tu robisz sam bez rodziców?
Ja, ja chciałem zwiedzić świat.
Zwiedzić świat? Czy powiedziałeś to mamie?
Nie, bo chciałem być dorosły.
Nie płacz. Dobrze, że twoja wędrówka zakończyła się kąpielą w stawie. Chyba wystarczająco dużo zobaczyłeś tego świata, co?
Mhm. A zaprowadzisz mnie do mamy?
Co za pytanie. Jasne, że, że cię zaprowadzę. Twoja mama pewnie się tam o ciebie martwi.
Stwierdziła Sara i ruszyła w stronę domu zajączka. Smyk szedł ze spuszczoną głową. Wstyd mu było, że postąpił tak nieodpowiedzialnie. Chciał być dorosły, a jego zachowanie wcale na to nie wskazywało.
Mama!
Zawołał zajączek, gdy zobaczył na polanie swoją mamę. Podbiegł do niej, uścisnął i powiedział.
Tak się bałem, mamo. Dobrze, że jestem w domu. Przepraszam.
Mama przytuliła synka, widząc, że zrozumiał, jak bardzo źle postąpił. Od tej pory zajączek już nigdy nie wyrusza w głąb lasu bez mamy i taty. Wiedział, że jest na to jeszcze za mały.